Szanowni Państwo, w swojaku patriotyzm konsumencki rozumiem jako postawę polegającą na preferowaniu przy zakupach produktów krajowych, regionalnych i lokalnych. Ta postawa niesie ze sobą szereg korzyści ekonomicznych oraz społecznych. W tym jednak filmiku chciałbym omówić korzyści gospodarcze, jakie niesie ze sobą patriotyzm konsumencki. Po pierwsze, preferowanie produktów zagranicznych powoduje nadwyżkę importu nad eksportem, co obniża produkt narodowy brutto i produkt krajowy brutto. PKB to się równa konsumpcja plus inwestycje plus wydatki rządowe plus eksport minus import plus zmiana stanu zapasów. PNB to się równa konsumpcja plus inwestycje brutto plus wydatki rządowe plus eksport netto. Nasz kraj jest ubogi w kapitał, więc oszczędne nim gospodarowanie i patriotyzm konsumencki ułatwia jego akumulację, a w konsekwencji powstanie nowych zakładów pracy. Po drugie, wspieranie polskich produktów i usług poprawia rachunek bieżący bilansu płatniczego, co skutkuje zwiększeniem rezerw walutowych. Warto posiadać wysokie rezerwy walutowe, ponieważ po pierwsze zwiększamy w ten sposób bezpieczeństwo systemu finansowego i po drugie uzależniamy politycznie obce gospodarki, gdyż te pieniądze są najczęściej reinwestowane przez banki centralne w postaci obligacji. Po trzecie, kupowanie produktów lokalnych zamiast obcych przyspiesza obieg pieniądza, ponieważ importer musi ponieść dodatkowe koszty transakcyjne na wymianę waluty. Jego proces decyzyjny jest zwyczajnie dłuższy z tego powodu. Kiedy importer zdecyduje się na wyprzedanie swoich złotówek na rynku finansowym, wtedy wpływa na zwiększenie ilości zagranicznych kredytów krótko- i długoterminowych w gospodarce. Po czwarte, nasze państwo odnosi większe korzyści fiskalne z dóbr wyprodukowanych w kraju. Koncerny mają o wiele większą możliwość transferowania zysku i kreowania sztucznych kosztów, co z definicji zaburza równość konkurencji. Lokalne firmy nie rozliczają się w rajach podatkowych. Po piąte, lokowanie pieniędzy w polskich bankach zapobiega nadmiernej koncentracji kapitału, a w konsekwencji utrudnia powstanie banków zbyt dużych, aby upaść. Ponadto banki spółdzielcze najczęściej angażują się w aktywizowanie społeczności i wspierają lokalne inicjatywy. Po szóste, polskie produkty w wielu przypadkach nie ustępują jakością produktom zagranicznym, jednak ze względu na krótką historię gospodarki rynkowej w naszym kraju nie miały możliwości wyrobienia sobie odpowiedniej marki. Po siódme, produkty lokalne są produkowane i dystrybuowane na miejscu, więc obciążenie środowiska z tytułu transportu jest mniejsze. Nadmierny przewóz towarów może powodować zanieczyszczenie gleb metalami ciężkimi. Produkty na targowiskach są zwykle sprzedawane bez szkodliwych dla środowiska opakowań.